Jak zawsze witam serdecznie na naszym kanale i lecimy od razu z tematem. Głośniki Scan Speak, bardzo fajna konstrukcja, trzydrożna. Za chwilę sobie powiemy, jakie to są kolumny. Są to kolumny budowane przez naszego klienta od podstaw. Bardzo fajna obudowa, bardzo sztywna, mocna. Jest to wszystko MDF. Można zobaczyć, jakiej grubości. To jest naprawdę bardzo dobra stabilność. Całość wypełniona, wytłumione boki matą bitumiczną z takim tutaj filcem, z takim tym. Bardzo, bardzo fajnie zrobione. Wiadomo, wypełnienie jest tutaj wełna. Też bardzo dobra, bardzo dobry materiał do wypełnienia. System Diapolita, można powiedzieć. Zwrotnice już troszeczkę inaczej podłączone. Także krótki rzut oka na zwrotnicę. Musimy rozgryźć, co to są za zwrotnice w ogóle. Ja nie wiem, czy tutaj było przeliczane pod głośniki, czy to są zwrotnice uniwersalne. Jeszcze tego nie wiem, ale to się dowiemy. Podzespoły, no wiadomo, nie są no nawet fajne, to są cewki powietrzne. Wszędzie cewki powietrzne, kondensator w torze, widzę kondensator foliowy. Tutaj mamy crosscapy, nie, to jest mant, dobra, ale w kondensatory foliowe, rezystory ceramiczne. Tutaj mamy jedynie dwa małe kondensatory elektrolityczne. Podejrzewam, jest to cięcie głośnika niskotonowego, nic więcej. No i tu mamy jeszcze jeden rezystor. Jest to wszystko umieszczone. Jest to wszystko umieszczone w podstawie tej kolumny, także też dobre, bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ jest to odizolowane od całej reszty. Nie jest umieszczona w kolumnie. Terminale też są fajne. Terminali nie będziemy ruszać, zostawiamy terminale. No, zajmiemy się zaprojektowaniem nowej zwrotnicy. Także zwrotnica będzie tak zrobiona, żeby ona sobie tutaj w tą ramkę, w ten spód tutaj dokładnie nam weszła. Podłączymy kable. Kable są bardzo grube, fajne OFC. Miedź zostawiamy oczywiście te kable i zajmiemy się całą resztą. Głośniki Scan Speak, bardzo fajne, naprawdę bardzo fajna, bardzo dobra klasa tych głośników. Nie wiem, czy tu będziecie widzieć, a ona zrobię dwa zdjęcia. Jeszcze Wam pokażę dokładnie na zdjęciu modele tych głośników. No i przechodzimy już do zwrotnicy. Zobaczymy, jak będzie wyglądała, jak wygląda ta nowa zrobiona zwrotnica i za chwilę spotkamy się w dalszej części filmu po obejrzeniu nowej zwrotnicy i już myślę, będziemy montować wszystko, podłączać, zrobimy sobie jakieś odsłuchy, powiemy parę słów o brzmieniu tych kolumn i tak dalej.
Zwrotnice do naszych kolumn mamy już ukończone, znaczy nie do naszych, ale do kolumn klienta. Mamy ukończone. Jantzen Superior. Na jednym z filmów się pomyliłem i zawzięcie mówiłem Superes. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Czasami jak się człowiek głupszy, to jest po prostu tragedia. To jest Superes. Jantzen Superes to jest rezystor. To jest Superior oczywiście. A więc tak, rezystor wejściowy Patch Audio, kondensator Jantzen Superior. Jantzen Superior jest tutaj trzeci rząd zwrotnicy, cewka równoległa i boczniki z kondensatorów Duelund, miedź cynowana, nie silver, żeby nie było takich ostrych podbarwień, chociaż nie można tu mówić o ostrości, ale jednak miedź cynowana. Cewka wiadomo, powietrzna, drutowa dla głośnika niskotonowego plus kondensator, łączenie pojemności dla głośnika niskotonowego. I to jest tak naprawdę cała zwrotnica tutaj. Będzie tutaj w systemie takim Diapolito, można powiedzieć. Są różne szkoły. Tak naprawdę najlepsze dla mnie osobiście jest połączenie takie, że głośnik średniotonowy daje się jako szerokopasmowy głośnik, który najlepiej brzmi, jakieś właśnie stare vintage głośniki są bardzo dobre, z jakichś nawet organowe, kościelne, kiedyś jak takie no, głośniki były bardzo fajnie szerokopasmowe głośniki, bardzo fajnie to brzmi. No i wtedy dodajemy tylko głośnik niskotonowy, żeby uzupełnić najniższe pasmo, plus delikatnie głośnik wysokotonowy. Zależy też w jakim paśmie, zależy to znowu od tego, w jakim najlepiej głośnik się czuje, najlepiej pracuje. Tak to wygląda. Natomiast tutaj mamy Diapolito. Zejście będzie bardzo fajne. Pokażę Wam za chwilę zwrotnicę, jak wygląda w oryginale. Nie jestem teraz pewny, czy ona jest zrobiona, czy ona jest zrobiona na zamówienie, czy to jest zwrotnica tak zwana uniwersalna, których możemy dużo spotkać. No dla mnie zwrotnica uniwersalna nie jest super zwrotnicą, bo wiadomo, no, jakieś ogólne parametry są, ale teraz wszystkie parametry głośników, jak weźmiemy pod uwagę, no to niestety nie idzie. Nie da się tak naprawdę zwrotnicy uniwersalnej zrobić. Też często pytacie, czy robimy na Miflexie. Tak, na polskim Miflexie również robimy zwrotnice, komponenty. Robimy również na Mindorfie, na Clarity, na innych. Akurat tak trafiamy z filmami, że faktycznie sam tutaj Jantzen nam wychodzi, ale pokażemy na którymś z odcinków również zwrotnicę na Mindorfach, na innych podzespołach, jak to będzie wyglądało i tak dalej. Myślę, że to na tyle. Tutaj nie ma za dużo co opowiadać, co tutaj tworzyć. Tak wygląda ta zwrotniczka, ona będzie zamontowana w podstawie tej kolumny w nodze od spodu, dokładnie tak są montowane te zwrotnice. Wejście, wyjście pojedyncze, tu mamy wejście, wyjście głośnika wysokotonowego, wyjście głośników niskotonowych.
I bardzo fajnie to się tutaj będzie zgrywało. Zrobimy sobie jakiś tam króciutki odsłuch na końcu. Ja jeszcze myślę, wiadomo, trzeba tutaj wszystko polutować. No już Krzysztof się zajął lutowaniem, natomiast my tutaj jeszcze mamy drugą zwrotnicę do polutowania. Trzeba opaskami wszystko pospinać i tak dalej, ale przejdziemy <clears throat> jeszcze do kolumn. Pokażę Wam, jak wyglądają w tej chwili oryginalne zwrotnice. One wcale nie są złe, tylko no nie są dopasowane tak naprawdę do tych głośników. Klient te obudowy robił własnym sumptem, własnoręcznie, o czym za chwileczkę sobie powiemy. Zwrotnicę, która była, wydłubaliśmy, że tak powiem. To jest bardzo podobna, to jest ta sama firma. To są takie zwrotnice tutaj. Zwrotnice, no można powiedzieć uniwersalne, no chyba że tutaj, nie wiem jak to wygląda, czy tutaj wykonawca tej zwrotnicy, no podaje się modele głośników i dokładnie wykona nam zwrotnicę pod te głośniki, nie wiem, nie chcę dyskutować. No tak wygląda ta zwrotnica, ale jest bardzo ciekawie wykonana, ja nie mogę powiedzieć. Są to cewki, wiadomo, nie żadne rdzeniówki, ale cewki powietrzne. Mamy kondensatory foliowe, o czym już mówiliśmy, kondensatory elektrolityczne, tutaj te dwa i tak dalej, rezystory, no zwrotnica dwudrożna, typowo, tak ona wygląda. Taka zwrotniczka. No ale sobie zrobiliśmy nową. A jak? No niech to ładnie działa. Tym bardziej, że zacne przetworniki mamy. Trzeba im dać pooddychać, a żeby mogły oddychać, muszą mieć porządne podzespoły. Chociaż to wcale nie są złe podzespoły, ja nic nie mówię. Odłożymy sobie na bok. Pokażę Wam głośniki, jakie są zamontowane. Dokładnie uciekło mi, kurczę. Dobra, słuchajcie, znowu ekran miga, dobra, będzie trzeba coś z tym zrobić. Scan Speak wysokotonowy, Revelator, świetny głośnik. No cena wiadomo, nie są najtańsze, ale naprawdę świetnie to brzmi. Bardzo fajne głośniki. Możemy zobaczyć sobie, podejrzeć, ja nie będę tłumaczył. Po co nam za dużo gadać, jak wszystko widać. Mamy parametry. Mamy śliczny wykresik, jak on oczywiście wygląda. Tak. Jest pod różnymi kątami, oczywiście pod różnym stopniem od odchylenia od osi centralnej. To są pomiary robione, dlatego tak to wygląda. No i mamy tutaj rozmiary tego głośnika. Także bardzo fajny głośniczek. Teraz głośnik średnio niskotonowy. Tutaj mamy też Scan Speak Revelator średnio niskotonowy. Montujemy również zestawy na tych głośnikach. Naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne, można powiedzieć, bardzo dobre głośniki. Naprawdę bardzo dobre. No i również tutaj zostawię chwilkę pauzy. Są parametry tego głośnika. No i wykres.
Ja muszę nadmienić, że głośnik wysokotonowy jest głośnikiem 4-ohmowym. Głośnik średnio niskotonowy, tutaj ten rewelator, jest głośnikiem 8-ohmowym. I w momencie, kiedy my to podłączymy równolegle, czyli typowe diapoli to robimy, no to już będziemy mieli, mówiąc potocznie i krótko, 4 ohmy. Tak on wygląda. Co dalej? No pozostaje nam złożyć zwrotnicę. Złożyć. Krzysztof już złożył zwrotnicę, także już mamy je wykonane. Ostatni etap, czyli montaż całości. Również na dole kolumny w podstawie, jak widzieliście, będą zamontowane. Mam nadzieję, że wejdą. Także mam cichą nadzieję, że wejdą. Mierzyłem 3 razy, ale no jak człowiek chce, żeby było pięknie jak nigdy, to zdarza się, że wychodzi jak zawsze do kitu. No ale trudno. Wejdą, wejdą. Są pomiary zrobione, wejdą. Tak wygląda zwrotniczka. No i myślę, że montujemy to wszystko. Montujemy, za chwilę dzwonimy do klienta. Jeszcze niech sobie kilkanaście godzin popracują, żeby one się wstępnie, w cudzysłowie mówiąc, ułożyły, żeby się uformowały. No i po prostu wygrzały, tak mówiąc potocznie. No i niech sobie chwilę pochodzą, włączymy sobie kilka utworków. No i dzwonimy do klienta, że może kolumny odebrać. Tak więc mamy finał. Zwrotnice na swoim miejscu, okablowanie zostało. Okablowanie jest tutaj bardzo dobre, więc tego nie ruszaliśmy. Mogliście zobaczyć, jaka to jest konstrukcja. Jeszcze raz powtórzę, konstrukcja wykonana przez naszego klienta na naprawdę bardzo dobrych przetwornikach. Zrobiliśmy nową zwrotnicę. Ja myślę, że za chwilę sobie włączymy jakiś utworek. Jak zwykle odsłuch przez YouTube to nie jest to. Natomiast można będzie spokojnie charakter tych kolumn zobaczyć. Wstępnie było ustalenie, że góra jest za ostra. My też tutaj doprecyzowaliśmy to brzmienie, tak żeby ta góra była detaliczna, ale też nie ostra, tylko przyjemna, żeby można godzinami tego słuchać. No i wiadomo, cała reszta pasma jest też wyrównana, bardzo dobrze zrobiona i tak dalej, i tak dalej. Nie tylko technicznie na komputerze, ale również poprzez mikrofon pomiarowy i tak dalej, żeby potwierdził się cały charakter, cała baza projektowa już w ostatecznym etapie. Tak więc ja myślę, że na tym zakończymy, przejdziemy spokojnie do odsłuchu. Kolumny mamy prowizorycznie na szybko ustawione. Jedna kolumna, druga kolumna. Kolumny wykonane, jak już wspomniałem, przez naszego klienta, pana Krzysztofa, którego serdecznie pozdrawiam. Bardzo mocne, twarde, z MDF-u, stabilne konstrukcje. Bardzo fajne wykonane, bardzo fajnie wykonane na ScanSpeakach, rewelatorach, co mogliście zobaczyć.
Włączymy sobie z jeden, nie wiem, dwa, może trzy utworki. No i posłuchamy, jak one grają. Wiem, że to nie będzie odsłuch odpowiedni, ale jak zawsze powtarzam, będzie można coś tam uchwycić. Przetworniki naprawdę bardzo fajne, obudowy fajne, bardzo mocne, stabilne i tak dalej, i tak dalej. Koniec mojego gadania, odpalamy sobie utwór. Jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków, do subskrypcji kanału. Pozdrawiam Was bardzo gorąco oraz pana Krzysztofa, właściciela tych kolumn. Na razie, trzymajcie się. Jesteśmy już przy odsłuchu. Ja Wam powiem tylko tyle, że tak fantastyczną ilość powietrza, detali, wokali, gdzie mówi się tak naprawdę, że system trzydrożny daje najlepszy efekt. Faktycznie tak jest. Ja też jestem z tego założenia wychodzę. Gdzie system trzydrożny najlepiej zaaplikować głośnik, jeszcze najlepiej szerokopasmowy do całego pasma, który potrafi grać powiedzmy 120 do 3000 Hz. Poniżej dajemy nisko strojony głośnik tylko po to, żeby wzmocnić ten bas, jak najniższe częstotliwości dodać. No i wiadomo, tweeter, żeby tylko podkreślał lekkie, wysokie cyknięcia. Natomiast całe wokale, cała reszta, czy to jest fortepian, czy inne instrumenty, właśnie jest oddawany przez ten głośnik szerokopasmowy. Natomiast różnice w brzmieniu, różnice w muzyce są bardzo duże, też zależą od ludzkiego ucha. Natomiast powinno słuchać się muzyki zaczynając od ciszy, czyli dosłownie kilka minut wytchnienia, totalnej ciszy przed utworem, potem dopiero utwór, brzmienie i tak samo po zakończeniu utworu, gdzie musi wybrzmieć do ostatniego akordu ostatnia zagrana nuta zakończona ciszą. W tym momencie to jest największa poezja, jak jeszcze między utworami nie mamy szumów, mamy totalną ciszę. Zaczyna to wszystko brzmieć, gdzie słychać, jak wokalista bierze oddech. Tutaj mamy świetną stereofonię, fantastyczny efekt sceny, głębi. Jak ja w tej chwili siedzę między nimi, wokalista jest dokładnie pomiędzy kolumnami, prawie przede mną. Instrumenty są prawa, lewa strona i tak dalej. Za kolumny z tyłu również jest scena, stereofonia, fantastyczna przestrzeń. Jest to, co często powtarzam, mięcho w głosie, nie jakiś ostro wysmażony, przesuszony stek, harczący, podrygujący gdzieś tam ostatkami nerwów, tylko to wszystko musi być naprawdę mięsiste, wypełnione, głębokie. Także troszkę jest tak, że dobry dźwięk, zaprojektowanie dobrych kolumn, dobrych obudów, dobrych w ogóle zwrotnic jest troszeczkę, można porównać do artysty, który za pomocą pędzla potrafi jak najwierniej, jak najlepiej oddać pejzaż, który nas potrafi przenieść w to miejsce. Tak samo jest malowanie za pomocą wszystkich dostępnych narzędzi, malowanie dźwiękiem całego obrazu, który możemy poczuć, usłyszeć, nie zobaczyć, ale możemy sobie wyobrazić, jak na przykład podczas koncertu dany wokalista gdzie stoi, jak jest orkiestra i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dosyć tej poezji, bo zaczynamy tutaj naprawdę w ciężką poezję, w tak głębokie przesłania wchodzić, że szkoda gadać, ale dobra, no jakoś to staram się nakreślić tutaj bardziej śpiewnie lub mniej, tak to mniej więcej wygląda. Także ja myślę, że spokojnie odpalę Wam kilka nawet utworów, tylko niech się ten hałas skończy, bo sobie ktoś Sylwestra zrobił, tak, prawda? W Sylwestra sobie ktoś we wrześniu zrobił, strzela petardami, no także może niech to wybrzmi do końca, a my sobie już na spokojnie słuchamy utworków. Jeszcze raz dzięki serdeczne, życzę Wam wszystkiego dobrego i miłego słuchania muzyki przy swoich zestawach. Pozdrawiam serdecznie.
Sometime I'm right, sometime I'm wrong, baby. But I tell you what I'm gonna do, look here, little girl. I can't be right always. I can't be wrong always, neither, baby. But you are my baby, sugar.
Caesar called for census. The boss wanna know what's going on. So Joseph and Mary hit the road. With Mary nigh on 9 months gone. And you know we're talking about a hell of a walk. And they had no place to stay. They tried the inns and the hotels. The message was plain as day. You get no refuge, no respite, and no sanctuary here. No refuge, no respite, and no sanctuary here.
Ring my bell, ring my bells. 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 Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, and you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. 'Cause the way that we touch is something that we can't deny. And the way that you move, oh, you make me feel alive. Come on, ring my bell, ring my bells.
忘れたいのにあなたのことは思い出しても苦しいだけね。いつか恋の夢も消えて一人残る涙の中に思い出だけが昨日のように私を呼ぶの。けれど今はすべて終わり。一人ぼっちの私がいるの。
Mam nadzieję, że jakąś namiastkę tego dźwięku mogliście uchwycić. Ja tylko dodam, że już niedługo startujemy z budową takich właśnie naszych autorskich monitorów typowo w Diapolito. Też na bardzo zacnych podzespołach, troszkę wyższe dla zwiększenia pojemności, będą też troszkę większe głośniki, ale mniej więcej tak całokształt będzie wyglądał. To będzie dla naszej, można powiedzieć, no, serdecznego przyjaciela rodziny, dla Jarka. Jarku, pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony z tych monitorów. Pozdrawiam również całą rodzinę, również Pawła z Niszczewic, jak mówiłem, Jarka, Paulinę i wszystkich jeszcze raz bardzo gorąco. Jeszcze raz na zakończenie wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Pozdrawiam.